Babka kurwa, lecimy! Kurwa, za co wam płacę?
W czoko za pierwszym razem.
Fajną masz pizdeczkę, ale czoko najlepsze. Kurwa, gitara siema. Kurwa, s'il vous plaît madame. Fajną masz pizdeczkę, ale czoko jest lepsze. Kurwa, za co wam płacę?
W czoko za pierwszym razem.
Fajną masz pizdeczkę, ale czoko najlepsze. Kurwa, gitara siema. Kurwa, s'il vous plaît madame. Fajną masz pizdeczkę, ale czoko jest lepsze.
Tuwim, Słowacki, Mickiewicz.
A co ty mnie ekipą będziesz straszył? A wiesz co to łysy, siwy czy Adi? Kurwa, za co wam płacę?
W czoko za pierwszym razem.
Fajną masz pizdeczkę, ale czoko najlepsze. Kurwa, gitara siema. Kurwa, s'il vous plaît madame. Fajną masz pizdeczkę, ale czoko jest lepsze. Kurwa, za co wam płacę?
W czoko za pierwszym razem.
Fajną masz pizdeczkę, ale czoko najlepsze. Kurwa, gitara siema. Kurwa, s'il vous plaît madame. Fajną masz pizdeczkę, ale czoko jest lepsze.